Doktora Andrzeja Sekrety psychologii. Ponad dziesięć punktów, jak ustalić, która półkula mózgu jest dominująca. Osoby praworęczne mają zwykle dominującą lewą półkulę, podczas gdy osoby leworęczne mają zwykle dominującą prawą półkulę. Lewa półkula jest odpowiedzialna za przetwarzanie języka. Osoby z dominującą lewą półkulą mogą mieć lepsze umiejętności werbalne. Lewa półkula odpowiada za logiczne i analityczne myślenie, więc osoby z dominującą lewą półkulą mogą lepiej rozwiązywać problemy i rozumieć złożone koncepcje. Prawa półkula jest odpowiedzialna za świadomość przestrzenną i percepcję, więc ludzie z dominującą prawą półkulą mogą być lepsi w wizualizacji i manipulowaniu kształtami i przedmiotami. Prawa półkula jest związana z emocjami i kreatywnością. Ludzie z dominującą prawą półkulą mogą mocniej wyrażać emocje, ale też być bardziej kreatywni. Prawa półkula odpowiada za zdolności muzyczne, więc osoby z dominującą prawą półkulą mogą mieć większą zdolność rozumienia i doceniania muzyki. Myślenie całościowe. Prawa półkula jest związana z myśleniem holistycznym, więc ludzie z dominującą prawą półkulą mogą być bardziej intuicyjni i widzieć szerszy obraz. Prawa półkula jest odpowiedzialna za rozpoznawanie wzorców, więc osoby z dominującą prawą półkulą mogą być lepsze w rozpoznawaniu wzorców i łączeniu pozornie niezwiązanych ze sobą fragmentów informacji. Prawa półkula odpowiada za pamięć przestrzenną, czyli zdolność zapamiętywania, gdzie w przestrzeni znajdują się rzeczy, na przykład układ budynku czy położenie przedmiotów. Lewa półkula odpowiada za zdolności matematyczne, w tym zdolność rozumienia liczb, wykonywania obliczeń i rozumienia pojęć matematycznych. Skupienie na szczegółach. Lewa półkula odpowiada za zwracanie uwagi na szczegóły, na przykład podczas czytania, pisania lub wykonywania zadania wymagającego precyzji. Lewa półkula jest odpowiedzialna za przetwarzanie informacji w sposób sekwencyjny, na przykład podczas czytania, pisania lub rozumienia zestawu instrukcji. Jeśli potrzebujesz porady, napisz do doktora Andrzeja, doktor kropka kuzmicki małpa gmail kropka com.